Cześć, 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 witajcie drodzy widzowie. Chcę wam pokazać ciekawostkową rzecz. To znaczy, dla mnie to jest ciekawe, że pierwszy raz mi się udało coś takiego, żeby w ciągu jednego dnia prawie czterysta razy mój <laughs> filmik był obejrzany. To to jest niespotykana rzecz. I co z tego, jakie wnioski można z tego wyciągnąć? Krótkie filmiki trzeba robić, jeżeli mm, chce się, żeby ktoś to oglądał. Druga rzecz to tak szybko chcę pokazać, w jaki sposób y, zarządzamy tutaj sobie tapetami w Ubuntu Studio. Na prawym kliku możemy dojść do Settings Manager i tutaj mamy ikonkę desktop i po prostu możemy sobie e, zmienić tapetkę bardzo prosto, klikając na ten czy inny um, obrazeczek i to nam się zmienia. A drugi sposób to jak mamy tutaj w tym przypadku system live i na przykład nam się podoba jakaś stara, wcześniej, ta jest osiemnaście dziesięć, to set as wallpaper to i mamy starszą, jeszcze <laughs> wcześniejsza, tak wyglądała set as wallpaper. O, i tak sobie zostawimy. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do jutra, cześć.